Witam Was w Tottenham. Zaraz idę się odkreślić w pracy. No i zacząć pracę. Dzisiaj jest piękny, słoneczny dzień. Za mną jest stadionik, do którego bym nie poszedł, gdyby mi nie płacono. Przede mną słychać jakieś dzieci, nie, dzieciory, jak ja to mówię. Wydzierają się, no takie mamy tu widoki przede mną. Brzydkie jak zwykle, no ale słońce jest, więc trochę tu poprawia wrażenia. No, od jutra będę miał 2 dni wolności i będę montować dla Was vloga. Między innymi z Bornego Sulinowa, a potem jak znajdę chwilę, to Q&A myślę, że będę robić i pozostałe tam londyńskie historie. Trochę już przestałem, na razie przestałem vlogować, bo za dużo mi się w kolejce nagromadziło różnych filmów do zmontowania. No ale może powinienem nawet takie spontaniczne filmiki robić, no i może by to miało sens, no. Na razie mam materiałów w zapasie dla Was do oglądania, a potem się zobaczy. No i Rosja będzie. I relacje też z miejsc, w których byłem, a Wam nie opowiedziałem.